Szczęść Boże producentom rolno-spożywczym polskiej wsi, polskiemu rolnikowi, który nie jest dla nas, dla Konfederacji, skansenem, reliktem, jakąś dekoracją, która sentymenty może budzi, ale musi odejść w przeszłość, bo my tu idziemy z eurokołchozowym postępem. Nie. Wieś polska taka, jaka jest dzisiaj, jest dla nas potencjalnym punktem oparcia i punktem, z którego postęp i nowoczesność mogą wychodzić i szerzyć się na cały kraj. Dlatego że, szanowni państwo, rolnik w Polsce, jeśli ma dziś do czynienia z techniką i technologią niezbędną do wykonywania swojego zawodu, to wie o nowoczesnych technikach i technologiach więcej niż niejeden akademik miastowy. Obsługa tych narzędzi, którymi się posługuje polskie także rolnictwo, tego wymaga. Więc my nie postulujemy wsi na kształt skansenu, cepeli, antykwariatu przeszłości, natomiast stanowczo sprzeciwiamy się temu zapędzaniu polskiego chłopa do kołchozu w wersji XXI-wiecznej. Cóż, że to eurokołchoz, to nie zmienia faktu, że wieś polska ginie, znika. To jest widoczne po prostu w cyfrach. Gospodarstwa, hodowle, sadownictwo. Zdążyliście to wszystko zredukować, zniszczyć i w niektórych przypadkach całkiem wykorzenić pod rozmaitymi pretekstami. Pod pretekstem walki z telewizyjnymi chorobami bydła, trzody chlewnej, ptactwa. I to były bardzo dobre preteksty, żeby rolnictwo polskie zamykać. A teraz proponujecie jakiś general plan Ost, świadome nawiązanie do polityki narodowych socjalistów niemieckich realizowanej na polskim terytorium w XX wieku. Proponujecie taki generalny plan, tak jakbyście nie widzieli, że to wszystko jest zagłada. Jakbyście nie widzieli tego, że wieś polska, realizując te plany, wdrażając eurokołchozowe normy, kończy się, że mleka brakuje przemysłowi przetwórczemu, mleczarskiemu, ponieważ w tych wsiach, w których jeszcze w poprzedniej dekadzie mogły być setki krów, teraz jest ich parę sztuk, a w niektórych miejscach dziatwa szkolna oglądała mleko w sklepie w kraciastym W łaciatym kartonie, a kury w telewizji. I my się temu sprzeciwiamy i my żadnych wielkich strategicznych planów nie będziemy popierać, bo to jest polityka zmierzająca do zaniku wsi polskiej, oczywiście za jakieś paciorki, za jakieś dopłaty. Zawsze się znajdą chętni, tak jak się znaleźli chętni z biurokracji post-PRL-owskiej, żeby zarabiać na wiatrakach, tak się teraz znajdą chętni, żeby zarabiać na robakach i będą tu z tej mównicy argumentowali, że to jest zdrowe, pożywne źródło białka, wszyscy jedzcie robaki. Konfederacja jedna się temu sprzeciwia.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo.